Siemano, witam serdecznie. Kochani, dzisiaj chyba długo wyczekiwany film przez niektórych widzów na temat sterownika FAAC czy FAAC E045S. Bardzo dużo pytań mam od Was, jakieś te sterowniki programu i tak dalej. Słuchajcie, no myślę, że zaczniemy od porównania tego sterownika, bo on w zasadzie jest chyba taki najnowszy, jeżeli chodzi o 414, z najstarszym 452 MPS, czyli można to rozpoznać po tych czarnych dip switchach góra-dół lub tym 455D, który jest z wyświetlaczem. Zaczniemy od porównania tych sterowników. W zasadzie zobaczycie zaraz, że nie jest to takie trudne i w zasadzie różni się tylko kilkoma rzeczami w stosunku do tych starszych sterowników. Kochani, tak pokrótce zaczniemy od porównania tych trzech sterowników względem siebie, żebyście mniej więcej sobie zobrazowali temat. Porównanie 452 MPS, czyli tego z tym taką czarną, z czarną złączką, można tak nazwać, i tymi przełącznikami góra-dół, a z tym 455D znajdziecie na moim kanale. Postaram się Wam gdzieś link wrzucić do góry. A weźmiemy tą i tą, i te, czyli tak, ta jest najstarsza, moim zdaniem chyba najlepsza. Ta później była z wyświetlaczem, a teraz mamy taką najnowszą, tą E040, E045S. Datę produkcji zawsze sobie możecie sprawdzić, nie wiem, czy teraz będzie widać. Na tej białej tablicy na transformatorze. Tu mamy akurat 13.04.2022 rok. Słuchajcie, czym one się różnią w stosunku do tych starszych central? Kilkoma rzeczami. Przede wszystkim tak. Zaczynając od złącz od lewej strony, mamy zasilanie, mamy pod jeden siłownik 3, od czwórki do szóstki mamy pod drugi siłownik i siódemka, ósemka to jest lampa sygnalizacyjna 230 V wyjście. I to w zasadzie w tych trzech sterownikach się niczym nie różni. Różnica jest banalnie prosta. Przede wszystkim fotokomórki. W starszych sterownikach mieliście fotokomórki gdzie nadajnik i odbiornik. Nadajnik miał dwa złącza, odbiornik cztery złącza. Do tych sterowników E045S mamy dwa złącza w jednym i dwa złącza w drugim. One też są fajnie zaznaczone na obudowie Too Easy. I to są dedykowane fotokomórki, czyli XP20B. One są pod ten sterownik. XP20D to są podsterowniki 455D, czyli pod te starsze, i te najstarsze 452 MPS. To mamy jedną różnicę. Druga różnica zasadnicza jest radioodbiornik, czyli to, co Wam odbiera sygnał z pilota. Klikając pilota, sygnał łapie radioodbiornik i z radioodbiornika sygnał jest przekazywany do sterownika. Tu mamy taki wtykalny, trzypinowy i to wtedy mamy komplet. Oczywiście pamiętajcie, że jeżeli Wam piszę 868 XT4868, mam nadzieję, że będzie widać, to tak samo radioodbiornik macie, musicie mieć, przepraszam, 868 pod te dedykowane piloty. W innych filmach też to pokazuję. I to mamy komplet. Oczywiście siłowniki jeszcze i inne akcesoria, tak? W starszych wersjach mieliście radioodbiorniki tak zwane wtykalne, czyli coś takiego. Tu też jest akurat pod 868, czyli też pod te piloty, ale on jest wtykalny. Już na więcej pinów. Hop. I teraz pilota programowało się do radioodbiornika. Macie na moim filmie, jak nie zapomnę, to Wam dodam gdzieś tam link u góry. W tych sterownikach, wkładając radioodbiornik, on tu nie ma żadnych przycisków. Nie wiem, czy widzicie, czy nie. Mam nadzieję, że tak. Pamiętajcie, wyciągamy radioodbiornik, czy wkładamy z powrotem zawsze na wyłączonym zasilaniu. Patrzymy sobie, czy to ładnie nam siadło. Hop. I pilota programujemy przez ten wyświetlacz. I to jest następna różnica w stosunku do tych starszych sterowników.
Że tu w zasadzie odbywa nam się wszystko na tym małym wyświetlaczu, do którego zaraz dojdziemy. Będziemy sobie jechać powolutku przez instrukcję, żeby Wam to jak najprościej wytłumaczyć. Tymi złączkami się nie przejmujcie, tym tak samo. Wiadomo, to na pierwszy rzut oka troszeczkę wygląda, że jakby był moduł z kosmosu, ale naprawdę jest to bardzo fajne, bardzo proste do programowania. Tylko na spokojnie tylko podejść i brama ruszy nam. Ok, jedziemy. No to jedziemy z podłączeniem. Kochani, zanim odpalicie cały system, podłączycie go do prądu, oczywiście trzeba zamontować napędy. Według rysunku producenta najważniejsze są wymiary B i A i dostosowujemy do tej tabelki. One muszą być przybliżone. Kiedyś Wam to pokażę na żywo, jak to zrobić, ale nie dzisiaj, nie w tym odcinku, bo tutaj mamy ogólnie odpalenie sterownika E045S. Tak jak wspomniałem wcześniej, montujemy napędy, podłączamy całe kablowanie między siłownikami a sterownikiem, między fotokomórkami a sterownikiem, między lampą a sterownikiem i wkładamy radioodbiornik. Czyli zaczynamy. Napięcie, jak widzicie, wyłączone. Radioodbiornik zamontowany. Można antenkę zawsze sobie dać gdzieś w dół, z tego względu, że jeżeli sterownik mamy w tej pozycji przymocowany w obudowie, ten sygnał jest zbierany dookólnie. Ja tak zawsze daję i tak z reguły fajnie działa. Ostatnio testowałem na tym sterowniku, nie było gdzieś tam sąsiadów z jakimiś mocnymi Wi-Fi. Zasięg około 100 metrów. W terenie otwartym oczywiście. Dobra, zaczynamy. Pierwsze podłączamy zasilanie z budynku, czyli przewód fazowy, neutralny i ochronny. Tak samo z siłownika, ochronny z wszystkimi ochronnymi, czyli tymi żółto-zielonymi do jednej kostki. I tu akurat mam jeden siłownik podpięty, ale myślę, że to chyba wystarczy na nasz eksperyment. Jak coś, to dopniemy drugi. Szary z siłownika, może to rozepnę.
Szary z siłownika idzie nam pod jedynkę i to jest pierwsze skrzydło, które nam się otwiera. Jeżeli macie, już to narysuję, widać, chyba widać. Jeżeli mamy bramę dwuskrzydłową, hop, która otwiera nam się do środka. Czasami jest tak, że jedno skrzydło, tak zwane pasywne, jest wyposażone w taki płaskownik. Czyli to nam będzie jako pierwsze skrzydło, które nam się otwiera, a to będzie drugie, jak się nam otwiera, no i w drugą stronę, wiadomo, na odwrót. Jeżeli podłączamy do wejścia 1, 2, 3, to podłączamy zawsze siłownik, który pierwszy nam się otwiera. U Was może to na odwrót być te płaskowniczki, tak? A czasami nie ma płaskownika, więc w zasadzie nie ma znaczenia, jak sobie podepniecie w tej kostce. A znaczenie będzie takie, że jeżeli na drugim przycisku pilota zaprogramujecie sobie funkcję furtki, to pamiętajcie, że funkcja furtki zawsze nam działa na skrzydło pierwsze otwierające się, czyli które jest podłączone do złącza 1, 2 i 3. To tak pokrótce. Ok, czyli zasilanie z budynku mamy. Z reguły fazowy to jest brązowy, neutralny niebieski i żółto-zielony to jest przewód ochronny. Wszystkie przewody ochronne łączymy w jedną. Ok, podpinamy siłownik. I teraz zostają nam czarny i brązowy. Jest to kierunek obrotów silnika. Teraz to nie jest, że tak powiem, wytyczne stałe. Zrobimy w tej chwili czarny do dwójki, brązowy do trójki, ale być może jak będziecie mieli taką sytuację, że macie ten płaskowniczek, trzeba będzie ten czarny z brązowym zamienić i tak samo w drugim siłowniku, jeżeli występuje, też będzie trzeba je zamienić. Szare, czyli przy jedynce i przy czwórce zawsze są przykręcone na stałe.
Do tego trzeba pamiętać, że musimy mieć przy siłownikach 230 V kondensator rozruchowy. Je zawsze wpinamy międzyfazowo, czyli zawsze czarny, między czarny, w czarny i brązowy. Może tak. Ja sobie zawsze tak zaginam. Albo jak ktoś ma taką praskę fajną do tego, to też można. Pamiętajcie, żeby te połączenia były zrobione solidnie, żeby nam tutaj nie iskrzyło. Dokręcać z głową, nie na chama, żeby tych złączek nie powyrywać, ale też to musi być wszystko pewne. Zawsze pamiętajcie, że sprawdzić, żeby Wam tu nic nie latało, bo może być nieszczęście. Ok, siłowniczek mamy podpięty, radio mamy podpięte. Jedziemy z lampą ostrzegawczą. Właśnie, przed chwilką mam powiedzieć, że to jest lampa sygnalizacyjna. No, można tak powiedzieć, ale ogólnie fachowo jest to lampa ostrzegawcza, przepraszam, znowu bym się pomylił. Lampa sygnalizacyjna jest troszeczkę innym pojęciem u nas, jeżeli chodzi o monterów. Lampę podpinamy 7, 8. Tu nie musicie patrzeć na kolory kabli, jest to prąd zmienny. 7 i 8. Obciążalność maksymalna 60 W, ale tym się nie przejmujcie, bo to są lampy już w tej chwili te LEDowe. X-LEDowe, one mają tam, oj, nie wiem, ale kilka watów. Podpinamy pod lampę. Tutaj pod te dwa złącza, no tutaj nie ma i tak, popatrzcie, tu nie ma śrubki, więc nie idzie się pomylić. To jest lampa uniwersalna, więc ona jest przystosowana do napięcia 24 V i 230 V. Mamy 230, czyli niebezpieczne napięcie, pamiętajcie. I też nie musicie pamiętać, czy do plusa, czy do minusa, bo tak jak widzicie, jest pod spodem taki szlaczek, który nam oznacza, że jest to prąd zmienny. I tutaj też docisnąć, żeby nic tam nie wystawało.
No, troszeczkę za długi. Zawsze starajcie się tak sobie, gdzie ja to zgubiłem? Tu jest. Dociąć tą żyłę środkową, żeby nam tutaj po prostu no, nie było widoczne po przykręceniu. No później gdzieś kabel się Wam zawinie. Jeżeli tu by było odizolowane lub naruszona ta osłona, no to po prostu no, będzie zwarcie. No i prawdopodobnie uszkodzi sterownik, a tego już Wam na gwarancji nie uznają. Tak samo sprawdzamy. Hop, trzyma mocno. Podpinamy, nie da się inaczej podpiąć. Hop, mamy lampę. Mam nadzieję, że to widzicie. Ok, dobra, no i w zasadzie ostatnią rzeczą jest podpięcie fotokomórek. Fotokomórki podpinamy do wejścia BAS, czyli tak zwanego cyfrowego. Ja sobie tu użyłem takich dwóch kolorów, niebieski i żółty. Zaraz Wam powiem, o co chodzi. Okay. Coś tu muszę, żeby Wam tu plątaninę nie zrobić. Słuchajcie, i teraz tak, popatrzcie się. Z jednego wejścia, bo to jest wejście, nam lecą dwa żółte i z drugiego dwa niebieskie. I teraz o co chodzi? W jednej fotokomórce, nieważne której, podpinam pod lewe żółtego i w drugiej fotokomórce muszę tak samo zrobić po lewej stronie żółty. Jeżeli tu bym dał po prawej stronie żółty, to tu bym tak samo musiał dać po prawej żółty. To jest tak zwana polaryzacja, ona jest wymagana. Czyli po prostu jak podłączacie sobie, może to u Was być, nie wiem, czerwony, brązowy, jakikolwiek, tak? Ale o co chodzi, żeby jeżeli w jednej fotokomórce podepniecie swój kolor do lewego, to tak samo w drugiej też do lewego. I drugi jedziemy niebieski u mnie do prawego.
No sobie trochę za długi zrobiłem, ale to nie istotne. I do drugiej, do prawego. Mam nadzieję, że to będzie jakoś widać. Jakieś kiepskie oświetlenie dzisiaj. Ale ogólnie, jeżeli z tej złączki z jednego gniazda musimy podpiąć lewy, lewy, a z drugiego prawy, prawy. Lub na odwrót. Okay. Pamiętajcie, że te fotokomórki mają te nowe, tak zwane ruchome zwierciadło, więc możecie sobie regulować w dowolnej płaszczyźnie o 180 stopni. Ja sobie ustawię względem siebie. OK. No i w zasadzie, jeżeli chodzi o podłączenie, mamy wszystko. Podłączamy napięcie. On się chwileczkę musi uruchomić. No i teraz ten symbol 50 według instrukcji. Według instrukcji, jak się tylko dokopię, żeby Wam to fachowo nazwać. Ogólnie czeka na konfigurację, ale może gdzieś odszukam zaraz, żeby Wam to pokazać. Dobra, jak to znajdę, to Wam zaraz ten, nie chcę Wam zajmować czasu. Ok, dobra, jak to znajdę, <laughs> to Wam to pokażę, jak to się fachowo nazywa. Ogólnie musimy w tej chwili przeprowadzić konfigurację sterownika. Jeszcze co Wam chciałem pokazać, żeby sprawdzić, czy fotokomórki nam działają. Op. Op. One nawet się teraz będą widzieć. O, przybliżę Wam może.
Żebyście sobie sprawdzili, czy fotokomórki się widzą, jest bardzo prosty patent. Widzicie, tu macie jedną diodę, a tu macie drugą. Czekajcie, ja wam zgaszę światło. O, teraz będzie lepiej widać. Ok. Jak one się widzą, to w tej odbiorczej świecą nam dwie diody. Czekajcie. Hop. O. I teraz one się widzą. Jedna jest od zasilania, a druga od tego, że czy mnie widzisz ty. Czy mnie nadajesz, o może tak. Przerywam ręką. Działa. Tak się sprawdza fotokomórki, czy nam się widzą. Ok, dobra, no to jedziemy dalej z konfiguracją. Kochani, zapomniałem jedno dopowiedzieć. Słuchajcie, dlaczego mówię Wam, że przed pierwszym podłączeniem wszystkich tych akcesoriów, szczególnie fotokomórek, nie podłączać do zasilania. Dlatego, że fotokomórki cyfrowe według producenta, jeżeli sterownik jest nowy, nieużywany, w chwili pierwszego podłączenia on sobie automatycznie sczytuje te fotokomórki, czyli je rozpoznaje. Oczywiście można to zrobić później, nie ma problemu. Czasami się tak zdarza, że trzeba te fotokomórki wymienić, bo coś się tam stało, nie wiem, ktoś je przejechał, rozjechał, czy coś się z nim innego stało. Zastępujecie te fotokomórki innymi i za każdym razem musimy tą nową parę wczytać do radioodbiornika, przepraszam, do sterownika. A robimy to w bardzo prosty sposób, to Wam już pokażę. Wchodzimy na programowanie podstawowe, czyli ten FM cały czas jedziemy i szukamy parametru BU. Bogdan Urszula. Według producenta przy zasilonym module wejść w programowanie podstawowe BU. Jeśli żadne urządzenie nie jest zarejestrowane w wyświetlaczu, pojawi się NO, czyli widzicie, nie wczytało. W przeciwnym razie segment 13 jest włączony. Naciśnij plus i minus przez co najmniej 5 sekund. Czyli widzicie, nie szczytało ich. Plus i minus, czyli ten lewy i prawy. OK. I już powinniśmy mieć wczytane. Wychodzimy z programowania.
Dobra, możemy sobie jeszcze raz sprawdzić, czyli odszukujemy BU, przepraszam. Jest kreseczka, czyli już się nam widzą. Ok. To wrócimy później do tego, ale to tak przy okazji. Czyli widzicie, nie za każdym razem jak jest nowy sterownik, automatycznie nam szczytuje, chociaż teoretycznie powinien. Dobra, jedziemy dalej. Następną, kochani, istotną rzeczą jest dogranie pilotów do sterownika, bo to nam posłuży w dalszych czynnościach, jeżeli chodzi o programowanie drogi zamknięcia i otwarcia. Specjalnie troszeczkę światło przygasiłem, żebyście widzieli. Słuchajcie, tutaj obok tego radioodbiornika i pod tym kondensatorem są takie dwie diody, które będą teraz mało widoczne. U góry jest do kanału pierwszego, na dole jest do kanału drugiego. Czyli kanał pierwszy, pełne otwarcie, pełne zamknięcie dwóch skrzydeł, a kanał drugi to jest tak zwana funkcja furtki w bramie dwuskrzydłowej, czyli uchylania się jednego skrzydła. Jeżeli chcemy zaprogramować pilot na kanał pierwszy, czyli na pełne otwarcie, pełne zamknięcie, trzymamy ten przycisk, uważajcie, tutaj jest niebezpieczny prąd, także nie dotykać gdzieś paluchami, tak szczególnie jakimiś mokrymi. Od tego wyświetlacza mamy te przyciski, trzy przyciski na dole. Pierwszy z lewej to jest plus, trzymamy go cały czas, cały czas. Tutaj nam mruga ta dioda od tak zwanego Open A, czyli pełne otwarcie, pełne zamknięcie. Wchodzimy w tryb programowania na pilocie. No i na przykład ten prawy górny chcemy sobie zrobić na Open A, czyli pełne otwarcie, pełne zamknięcie. Oczywiście możecie sobie to zrobić na dowolnie innym przycisku. Sprawdzamy. Jak widzicie, ta dioda nam się na chwilkę zapaliła, czyli sterownik odbiera nam sygnał z pilota. Jeżeli chcemy zrobić funkcję furtki, czyli zrobimy sobie tak, że na tym przycisku żeśmy w tej chwili zaprogramowali pełne otwarcie, pełne zamknięcie, a na dwójeczce tutaj sobie zrobimy funkcję furtki. Przytrzymujemy minus, dopóki nam dioda ta druga nie zacznie mrugać. Wchodzimy w tryb programowania, czyli prawy górny, lewy dolny. Hop i naciskamy raz.
Jeszcze raz. I już teraz dioda nam ta dolna mrugła. Czyli to mamy tak zwane Open B, czyli funkcję furtki. A tutaj pełne otwarcie, pełne zamknięcie. Kochani, jeżeli się pomylicie z tym programowaniem, bardzo prosto jest usunąć tak zwanego pilota master, bo od niego kopiujemy resztę pilotów. Wrzucę Wam link gdzieś u góry, jak to się robi. Naciskamy ten klawisz minus, czyli ten, który jest na środku i cały czas trzymamy. Cały czas trzymamy. To jest kasowanie pamięci radioodbiornika. Dioda nam mruga, szybciej mruga, dwie naraz, zaświecą się i puszczamy. Dobra, sprawdzimy, czy diody nie reagują, czyli mamy pamięć radioodbiornika skasowaną. Dobra, no to musimy sobie jeszcze raz wgrać. Nas interesuje ten Open A, czyli pełne otwarcie, pełne zamknięcie, czyli plusik. Trzymamy. Dioda nam mruga, mamy 20 sekund na spokojnie. Wchodzimy w tryb programowania pilota. No i tu pod jedyneczką sobie zrobimy hop. Jeszcze raz musi zatrybić i już teraz nam odbiera. Ok, no to jedziemy dalej.